Witamy Państwa w kolejnym spotkaniu w naszym sadzie w Lipowej. Dzisiaj jesteśmy w nieco innym składzie. Ja się nazywam Zieliński Piotr i prowadzę ten sad, a dzisiaj jest ze mną kolega.
Mirosław Maziarka z firmy AgroSmart Lab.
I na wstępie powiem kilka słów takich bieżących, co się dzieje. Oczywiście już kilka dni temu skończyły się wysiewy zarodników pierwotnych, także infekcji bieżących po deszczach już nie, nie mamy. Oczywiście musimy na bieżąco monitorować sytuację, żeby czy żeśmy nie popełnili błędów w trakcie ochrony, ponieważ nawet jak nieraz mieliśmy wiedzę dotyczącą infekcji czy wysiewów zarodników, nie zawsze, albo przynajmniej nie we wszystkich lokalizacjach dało się we właściwym czasie albo we właściwych warunkach zrobić zabieg odpowiedni. No i może się okazać, że gdzieś jakieś plamy mogą się pojawiać i wtedy już będziemy reagować na bieżąco. Po prostu będziemy przypalać plamy przy wykorzystaniem siarki i wodorowęglanów. To jeśli chodzi o parcha. No mączniaka to oczywiście przy naszej ochronie to celowych zabiegów nie, wyko- nie wykonujemy, ponieważ ochrona przeciwko parchowi zawsze wiąże się też z, ze zwalczaniem mączniaka jabłoni. Jak, podobnie jak w poprzednim roku, mamy bardzo dużą presję i bardzo duży problem z owocówką jabłkóweczką. Wywiesiliśmy być może ciut za późno pułapki, ale gdzieś koło siedemnastego czy osiemnastego maja i tydzień w tydzień notujemy odłowy na poziomie pięćdziesiąt do siedemdziesięciu sztuk właściwie we wszystkich kwaterach, z wyjątkiem jednej, w której też w tamtym roku notowaliśmy bardzo niskie odłowy na poziomie kilku sztuk.
No to
I z racji tego, że tu jest trochę wcześniejszy rejon i jest trochę wyżej, także ten zabieg na owocówkę jeden już musieliśmy wykonać tydzień temu w piątek preparatem Madex i po wymianie pułapek też się okazało, że w dalszym ciągu lot jest bardzo intensywny i też notujemy odłowy na poziomie kilkudziesięciu sztuk. Także kolejny zabieg, ponieważ były pochmurne dni, będziemy robić za dziesięć dni od poprzedniego zabiegu i to wychodzi na najbliższy poniedziałek. Ten zabieg będziemy robić. Także, także jakby problemy, jeśli chodzi o owocówkę, mamy podobne jak w zeszłym roku. Znaczy, jeśli chodzi o ochronę, to w zeszłym roku nam wyszła moim zdaniem przy takiej presji na dobrym poziomie. Mam nadzieję, że w tym roku również nam się to w miarę dobrze uda. Jeśli chodzi o mszyce, to tak jak żeśmy wspominali, jeden zabieg wystarcza w odpowiednim terminie. No i oczywiście otoczenie widać, trawa trochę późno koszona, ale to oczywiście jeśli chodzi o mszyce i inne szkodniki, to jest to No, jakby cel trochę zamierzony, z tego tytułu, że no, w takich wysokich, wysokiej trawie dobrze się rozwija fauna pożyteczna. Zresztą mam też sygnały od sadowników, że tam, gdzie było dość wcześnie pokoszona trawa i no to jest problem z bawełnicą korówką, bo nie ma ośca, bo nie ma gdzie bytować. Także to taka uwaga, że ten, te sady nie zawsze muszą tak wyglądać jak trawniki, bo to nie o to chodzi. My mamy mieć te wszystkie zabiegi robione efektywnie. I jak im, jak im bardziej znamy tę biologię tej fauny pożytecznej i umiemy skomponować te zabiegi agrotechniczne, to zyskujemy na tym, bo trawę i tak musimy pokosić. Czy ją zrobimy dwa tygodnie wcześniej, czy dwa tygodnie później, to aż takiego znaczenia wielkiego nie ma. Oczywiście jeśli był trochę problem, jeśli chodzi o konkurencję o wodę, bo przez dłuższy okres nie padało i ta trawa zaczęła trochę konkurować o wodę, ale od jakichś dwóch tygodni już notujemy całkiem przyzwoite opady, także już ten problem trochę minął. Także już też my kosimy trawę, bo widzę, że już tej presji mszycy myślę, że takiej nie będzie. Nawet tej jabłoniowej nie widzę, także to bardzo dobrze. I też widać, że jeśli chodzi o nawożenie, to to też żeśmy w tym roku trochę już mieli moment, znaczy trochę, już jesteśmy tutaj drugi rok, także mieliśmy czas już na pełne przygotowanie się, zrobienie odpowiednich analiz gleb i od nawożenia. I w tym roku daliśmy obornik granulowany i bakterie, ale to wszystko można było zrobić na podstawie badań gleby. Może trochę kolega.
No właśnie, bo tutaj z Piotrem rozmawialiśmy zimą i nakłoniłem Piotra, żeby zrobił takie całkowite diagnozę potrzeb, jakie są w, w glebie składniki pokarmowe. I tak, zrobiłeś pełne spektrum makro, mikro przyswajalne, próchnicę, bo y, okazuje się, że w tej próchnicy, z próchnicy może być wiele azotu, nie?
Mhm. To jest raz, ale też ta próchnica, w ogóle taka wiedza nam daje też yy, takie no, informacje po prostu, czy te mikroorganizmy, na przykład bakterie azotowe, czy bakterie, które nam uwalają fosfor czy potas, czy w ogóle mają szansę tu funkcjonować, bo pH jest istotne, ale wilgotność, ale też poziom próchnicy. Im wyższy, tym wyższa efektywność tych mikroorganizmów. I u nas akurat tam średnia jest dwa procent i wyżej. To może nie jest strasznie dużo, ale jeśli chodzi o średnią Polski, to jest to przyzwoity poziom.
To już jest bardzo dobrze, ale, ale najlepsze jest to, że mało kto wie, że jak robili się generalnie badania gleby jesienią, wiosną, to na przykład azotu zawsze wychodzi bardzo mało, dziesięć do piętnastu miligramów na litr i niestety później są dawane duże dawki nawozu.
Bardzo dobrze.
Ale mało kto wie, że z próchnicy, przy jednym procencie próchnicy już mamy około trzydzieści miligramów azotu, który uwalniany jest w czasie sezonu, czyli bez sensu nawozić. A ty jeszcze dodałeś,
Ja jeszcze dodałem obornik i z tego szacuję, że powinien mieć między dwadzieścia pięć a trzydzieści kilogramów azotu w czystym składniku, plus bakterie Azotobacter chlorococcum i też szacuję, że powinno być porównywalnie, plus przy, plon, przy zakładanym plonie około pięćdziesięciu ton powinno to być na poziomie gdzieś około sześćdziesięciu kilogramów w czystym składniku.
Bo ile chcesz mieć taki poziom
Z tym, że to też nie wolno mylić ten azot, który my uzyskujemy, czyli z tej próchnicy, z obornika i z tych bakterii, to nie jest ten sam azot, co, jest, co dajemy go w formie mineralnej.
z, tak, i z mikroorganizmów?
My go nie, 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 tym sposobem nie przeazotujemy drzew i nie spowodujemy zaburzeń, nie zaburzujemy przechowalnictwa.
Tak, bo ona cały czas lekko jest.
Zresztą widać, że oczywiście będziemy, robiliśmy badania bazowe, tak jak wspomniałeś, i zrobimy teraz badania porównawcze i będziemy je robić co cyklicznie, co miesiąc czy półtora, ale już widać po liściach, że liście są bardzo dobrze odżywione.
Tak, wiosną. To jest bardzo dobrze.
Także
Właśnie, bo jeszcze Piotrowi poleciłem takie całkowicie nowatorskie badania, które e, opracowaliśmy w AgroSmart Lab, w zasadzie pierwsi w Polsce, a mianowicie zapasowe formy fosforu i potasu w glebie, które nie są przyswajalne przez rośliny, ale dzięki mikroorganizmom, dzięki odpowiednim zabiegom mogą być uruchomione. I teraz tak, bo y, okazało się z tego, co pamiętam, że masz średni lub wysoki poziom tych zapasowych form w glebie, czyli powyżej dwustu do trzystu miligramów na litr.
tak.
I w jaki sposób spróbujesz to uruchomić te formy?
Wczoraj zrobiliśmy na razie takie doświadczenie na, na kwaterze czterech hektarów przy z wykorzystaniem mikroorganizmów. Jest taki preparat Free P K, ponieważ to jest relatywnie nowa metoda, to też no wiadomo, że to się też wiąże z kosztami.
Jaki preparat?
Nie chciałem tego robić na, na wszystkich kwaterach, ale na jednej kwaterze to zrobiłem i też będziemy robić analizę. Tam też, tam był akurat w tej kwaterze był wysoki poziom tych, tych form zapasowych, czyli fosforu i potasu. No i zobaczymy
Jak to będzie przy następnych badaniach?
przy, przy następnych badaniach, jak to się będzie posuwało, bo wiadomo, że jeśli my skorzystamy z tych, z tych form zapasowych przy relatywnie niskim koszcie stosowania tych mikroorganizmów, jeśli to będzie efektywne, no to gdzieś zbilansujemy koszty ekonomiczne tego wszystkiego, bo no nie musimy nie...
Tak. Znaczy myśmy zrobili w ubiegłym roku, specjaliści w AgroSmart Lab, ponad trzysta badań próbek gleby w całej Polsce i okazało się, że czterdzieści procent gleb ma wysoki lub właśnie średnio czy bardzo wysoki poziom tych zapasowych form fosforu i potasu. I tam właśnie można zastosować, czy to Bacillus megaterium, który rozpuszcza fosforany, a tutaj w tym produkcie ja sobie sprawdziłem specjalnie jest Bacillus mucilaginosus i to jest bardzo ciekawy, ciekawa bakteria, która rozkłada też, rozpuszcza glinokrzemiany, w których jest uwięziony potas. I pewnie tutaj też będzie można, i to następnymi badaniami zobaczymy sobie, jak to jest uwalniane, nie?
Dokładnie. Tak, i w glebie, i też w liściach.
Tak, a w liściach właśnie, bo tutaj jest ciekawa sprawa, powinno się generalnie sprawdzić gdzieś około czterdziestu dni po kwitnieniu, czyli gdzieś na początku lipca, Ponieważ są opracowane liczby graniczne i wtedy można wiedzieć, czy odpowiednio są odżywione. I tutaj my też wdrożyliśmy dzięki projektowi Precyzyjne Ogrodnictwo pierwszą taką metodę szybką badania, że wyniki są już po trzech dniach. Suszy się liście i od razu bada pod spektroskopem fluorescencji rentgenowskiej oraz spektroskopem średniej podczerwieni i wtedy można mieć bardzo dobre, wiarygodne i za niewielką opłatą badania. Czyli tutaj robimy na początku lipca,
Dokładnie. Znaczy mówię, no to generalnie jest tak, tu robimy wizualnie.
żeby sprawdzić, jak to wygląda, bo wygląda to, że jest nieźle. Tak, wizualnie.
No, doświadczenie nam pozwala to oceniać już na takim, na takiej, na takiej też podstawie.
Tak.
Może to nie jest za bardzo profesjonalne, ale ponieważ już mamy z tym ileś lat do czynienia, także już po wyglądzie liści jesteśmy w stanie stwierdzić, czy jest dobrze, czy oczywiście dokładnie to stwierdzimy na poziomie, na podstawie badań, ale już wizualnie też można ocenić, czy są jakieś niedobory, czy są jakieś braki i w którym kierunku należałoby to, to nawożenie skierować. Ale to, o czym rozmawiamy, te wszystkie technologie i mikroorganizmy, musimy z tego korzystać. Raz, że zmusza nas do tego rynek i, i rynek w, w takim charakterze, że musimy zmniejszać tę chemizację, a z drugiej strony ekonomia.
Ekonomia no jest.
I na szczęście tutaj, jeśli mamy odpowiednią wiedzę i narzędzia, jedno i drugie, jedno i drugie element ekonomiczny i ten, powiedzmy sobie, ekologiczny możemy połączyć.
Tak, no i no diagnoza musi być, a później tak. Czyli co, mogę przyjechać gdzieś jeszcze pod koniec sezonu, po, porównamy wyniki i
Jak, naj, jak, jak, jak najbardziej, bo po to, to, po to to robimy, żeby, żeby, żebyśmy te wyniki mieli, bo mówię, w tym roku, jeśli chodzi o azot, dałem go na całej powierzchni, te bakterie azotowe.
no, to dzięki. Aha, czyli tutaj będziemy widzieć później wyniki i sobie sprawdzimy.
Tak, ale jeśli chodzi o te bakterie, które nam mają uwolnić fosfor i potas, zrobiłem to na jednej kwaterze i yy...
Fosfor i potas. Ale to tu musimy powiedzieć, że musimy sprawdzić właśnie formę przyswajalną, czyli ile mamy gdzieś jesienią oraz pełny będziemy wiedzieć wiosną, żebyśmy rok do roku sobie sprawdzili, jak to, tak, jak to wygląda, nie?
tak, no to już te bazowe badania mamy. Teraz będziemy patrzeć, co się dzieje po zastosowaniu tych, tych preparatów. Ja myślę, że teraz efekty, jeśli ten kierunek jest właściwy, o którym myślimy, efekty, powinniśmy się spodziewać określonych efektów, to warunki są dobre, bo jest, no mówię, tu akurat mamy odpowiednie P H, dość przyzwoity poziom próchnicy, no i jest teraz wilgotno, co na mikroorganizmy jest bardzo ważne.
No to, a właśnie, ale jak próchnica, ale część próchnicy, jeśli będziemy pozyskać azot, to będziemy ją rozkładać. Jak, jak, jak ty pracujesz nad tym, żeby ją cały czas utrzymać lub zwiększać?
No jedynie co możemy dawać na takich powierzchniach, to możemy dawać ten obornik granulowany. No oczywiście mulczujemy, yy, tak, mulczujemy trawę, mulczujemy yy, pędy, bo my nie wypychamy niczego.
No bo materia organiczna jest z tego.
Być może kiedyś takie teorie były, że to jest jakieś źródło parcha, no ale radzimy sobie z tym, także wolę, żeby to zostało i żebyśmy te materii organicznej nie, nie wywozili, bo to jest też źródło węgla.
No nie no. Tak.
Yy, także to jest błąd moim zdaniem, że się to pali albo wypycha.
A, nie, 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 to już musimy zmienić technologię. Zielony Ład, no i rachunek ekonomiczny.
No, przede wszystkim wychodzimy z rachunku, a do tego dobieramy technologię. Na całe szczęście, jeśli się to umiejętnie połączy, to jedno z drugim współgra.
No to fajnie. Dziękujemy.
Dziękujemy.